Pyk, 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 pyk. Ach.
Śmiercioskrzydły kontra Jaina!
Kontra, kontra.
Moja magia zatriumfuje.
Spójrz tylko na potęgę chaosu.
Co my tutaj ciekawego i interesującego mamy? A trochę rzeczy fajnych jest, to zostawmy to. Prawda nie jest to jakiś super mana curve. Może być. Tak się będzie, jak się ten deck rozwinie, jak dodadzą nowe fell spelle. No, możliwe, ale bym nie przesadzał. Dobry, dobry. Będzie dzisiaj Quest Warlock? Raczej wątpię. Był chyba wczoraj, albo przedwczoraj, tak mi się wydaje. Tik, tak, tik, tak, tiki, tiki, taki.
Kordela z się i na wroga!
Nie wiem, trochę to bez sensu. A nie mam co zrobić tak czy siak. Właściwie ten mulligan nie był taki super, bo jakby to była pierwsza tura, to druga. No w sumie może tak powinienem zagrać, to w pierwszej, to w drugiej i to w trzeciej. Żeby to miało większy sens. A masz, baw się. Zobaczymy. Czy ma jak to zdjąć. Czy ja gram w Gwenta? Nie, nie gram. Co ważniejsze, nie mam takich planów aktualnie.
A więc o to chodzi z tym łatwopalny!
No cóż, bywa i tak. O.
Nikt mi nie przeszkodzi. Gotowe.
Gotowe. Raz coś innego niż Hearthstone. Gas Station Simulator. Grałem. I Diablo 3 też trochę, ale już mi się znudziło.
Chwała tylko złoto się liczy.
Zagrajmy sobie pod Mana Curve. Nie będziemy cudować. Polecam w takim razie Diablo 2 Resurrected. Dziękuję, też grałem.
Jasne, jasne. Gdzie jest Refik? Pewnie w salonie na kanapie. Pozdrawiam z kolejki do New World. Nie wiem, co powiedzieć.
Ała! Tylko złodziej mi nie przeszkodzi.
Go damage, go damage, go damage, go, go, go. Wszyscy grają teraz w New World. Ja nie gram. Ja gram w Hearthstone'a. Ja jestem stałym fanem. Ja nie zmieniam gier, tylko dlatego, że wychodzą nowe. Mhm. Ten już ułożył puzzle. Kepler. Fajnie, że wpadłeś, ale jesteś tak głupi, że nie chcę cię na swoim czacie, więc spadła.
Nikt mi nie przeszkodzi.
Co mam w kiście? Takie tam pirackie strzały.
Gotowe.
Jakiś tani pirat? Znalazłby się? O, jest, super. Git. KS jak wino, im starszy, tym lepszy.
A, więc o to chodzi z tym łatwopalny.
Trochę w to wątpię. Czy to ten słynny pirat, którego nagrywałeś? Raczej nie.
Postarajcie się nie zginąć!
Oferta specjalna, dwa w cenie jednego.
Tak sobie myślę.
Już ja im pokażę! Ej, ale nie wszystkim naraz!
Seriously?
Już ja im pokażę! Ej, ale nie wszystkim naraz!
Jeżeli brakuje mi tylko tego questa, to warto skrafcić Pirate Warriora. Jak chcesz nim grać, to warto.
Nikt mi nie przeszkodzi.
Kolosik. Kolosik. Ah. Z innej beczki. Masz ulubioną klasę postaci w Diablo 3? Mongi Demon Hunter. Tu, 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 tu. Of course. I jeszcze więcej damage'u. I jeszcze raz. I dobierz teraz 4 karty za 2 many. Oh yeah. Tak właśnie to robi Mac. I jeszcze dziki fire. I jeszcze 6 damage'u w ryj. Och, jakie to zajebiste. Ale ta gra jest zjebana.
Robolkiście? Takie tam pirackie szpeje.
Raz. Dwa. Trzy, cztery, pięć. Graj. No. No.
Miło cię widzieć.
Twoje kości trafią na stos.
Quest Hero Power Mage. Tego jeszcze nie widziałem. Co tam w ogóle pisaliście pod dzisiejszym filmem? Trochę czytałem, ale nie wszystko. Szkoda, że patrzysz na streamowanie innych gier pod pryzmatem pracy, a nie tego, co byś chciał. No chyba, że nie miałeś na myśli, że po prostu masa gier cię nie interesuje, ale chyba, że
Morgul!
miałeś na myśli, że po prostu masa gier cię nie interesuje, ale to szkoda, że tylko Hearthstone po tylu latach dalej cię ciągnie.
Na potęgę chaosu.
TFT to byłby dobry pomysł, a pewnie wiesz lepiej. Możliwe, że coś wiem. Dobra, tego wyrzucimy. A kiedy Quest Hero Power Mage na kanale? Jak znajdę jakiś build i będzie mi się chciało tym grać, to może będzie. Roj. Wezmę to, bo może się przyda do sprzątnięcia jakiegoś 2-2 ziomka.
Już nie będziesz wszędzie. Nikt mi nie przeszkodzi.
5, 6. Zatrzymany. Zatrzymany, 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 zatrzymany.
Kamieniem go. O, to dla mnie? Nikt mi nie przeszkodzi.
Pyk, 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 pyk. Gdzieś to było 7-7 za 4 many. Było. Było, było i się... Coś tam, coś tam. Daj mi pirata. Ta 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 ta. Kurde, niedobrze. Zawziętość.
Nikt mi nie przeszkodzi. Gotowe.
Not so cool, not so great.
Nie zatyk.
O, ho, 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 ho. Dlaczego takie coś? Mhm. No i co, mózg się zawiesił? Był mistrz 2 armora? Nie.
Co mam w kiście? Takie tam kwiatki twoje.
Nikt mi nie przeszkodzi. Gotowe.
A teraz to byłoby trochę lepsze. Znaczy, nie, w sumie nie. Bo to 7 many combo. To zabijasz mnie, chłopie?
Postarajcie się nie zginąć!
Krzyżyk oznacza skarb. Oferta specjalna, dwa w cenie jednego.
Nikt mi nie przeszkodzi.
Alaki znając moje szczęście. To jest ten chłop, co mówi, jak streamować i ma 70 widzów? Tak, to ja, co tam? Masz coś ciekawszego do powiedzenia niż to, co powiedziało 100 osób przed tobą? O.